Dzień dobry kochani, witam Was Aleksandra Muza. Mam nadzieję, że inspiruję Was do otworzenia Waszych umysłów i serc na pozytywne zmiany. I dzisiaj taki krótki filmik a odnośnie tego, na czym polega biologia totalna. To jest taka nauka, która jakby to skracając do jednego pytania polegałaby na tym, że pytamy się siebie lub kogoś, z kim pracujemy, jaki jest Twój największy sekret? Jakie jest Twoje sekretne cierpienie? Co skrywasz tam w środku w sobie? Czego nikomu nie chcesz powiedzieć? I tak naprawdę to nie są jakieś tam, wiecie, żadna szarlataneria albo abracadabra, tylko na czym to polega? Że my jako ludzie y, mamy wiele warstw, albo masek, albo jak ta cebulka tych właśnie takich, nie? Obierek na sobie ponakładanych. I one się biorą na przestrzeni naszego życia, są nakładane, nakładane, nakładane. Maski, przekonania, mm, jakieś takie, wiecie, obłuda, żeby nie pokazać, co mam w środku, pokaż kotku, co masz w środku, nie? <laughs> Takie powiedzenie. I w momencie, kiedy nakładamy na siebie te warstwy, warstwy, już ich mamy potąd nałożonych, to oddaliliśmy się od siebie, od tego, co mamy tu w sercu, od tych swoich prawdziwych pragnień i potrzeb, i emocji, i uczuć. I takie przykrywamy warstwa po warstwie, warstwa po warstwie. I tu na górze mamy tą fasadę, nie? Którą mamy dla e, zewnętrznego świata, dla naszych, nie wiem, e, jakichś znajomych, dla e, może, może kolegów w pracy i tak dalej. A to, co jest tu w środku, jest tak głęboko, nie? Pod milionem warstw. I w momencie, kiedy zadajemy pytania, to czasami to pytanie zdejmie z nas jedną taką warstwę, nie? I jest wtedy nam lżej. Lżej na duchu. Takie jest powiedzenie, prawda? O Boże, jak mi lżyło, jest mi lżej na duchu. Albo może być też lżej pod względem wagi. Bo jak zrzucisz z ramion pewien balast, taki emocjonalny, to jest Ci po prostu lżej. No i w momencie, kiedy mamy te sobie warstwy, te tysiąc warstw dla społeczeństwa, nie? I tą całą taką fasadę zabetonowaną, to jest nam często ciężko, albo emocjonalnie, albo też fizycznie. I wtedy przy, przy, yy, przy, przytyjemy, <laughs> przybywamy na wadze. I zadając te pytania w biologii totalnej, jak zdejmujemy tą jedną warstwę, drugą, to robi nam się lżej. A czasami jednym pytaniem przebijemy te tysiąc warstw i po prostu osoba się rozsypuje na łopatki.
I odkrywamy taką, wiecie, wielką ranę, nie? Że odtąd dotąd ta rana jest. Ta rana jest taka wielka, <laughs> zabetonowana, przykryta kurzem, śmierdzącymi dywanami i jeszcze zasmażka na to wszystko, nie? I w momencie, kiedy nie zaglądamy tam do środka i nie czyścimy, nie czyścimy, to po prostu nam się nawarstwia tego brudu za uszami. Więc jeśli macie sytuację jakąś w swoim życiu, która powraca, albo jakąś dolegliwość, albo ciągle Wam się psuje samochód i na przykład to są zawsze światła, albo ciągle yy, pęka Wam szyba gdzieś w mieszkaniu, w samochodzie, nie? Tego typu powtarzające się sytuacje, to zadając pewne pytania, yy, możemy za pomocą biologii totalnej dojść do tego, co stoi za tym, czego tak naprawdę nie chcecie zakomunikować, jakie jest Wasze sekretne cierpienie, co powoduje, że e, tak reagujecie, czyli na przykład ciałem, albo, czyli chorobą, albo po prostu najpierw otoczenie, nasze otoczenie reaguje, prawda? I jeśli tego nie zauważycie, to ten konflikt schodzi głębiej, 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 bliżej naszego ciała. E, więc metodą biologii totalnej można po prostu dojść do przyczyny mm, tego naszego jakiegoś zachorowania, czy występującego w naszym otoczeniu po prostu jakiegoś zdarzenia, tak to <laughs> nazwijmy, tak? E, poprzez zadawanie tych pytań. I w momencie, kiedy zdejmujemy, zdejmujemy te warstwy, czyli się tak odkurzymy, <laughs> nie, zajrzymy tam do piekła, <laughs> to następuje po prostu emocjonalne uwolnienie. I jak sobie zdejmiemy te warstwy, wiecie, tego betonu, który gdzieś tam się zbierał przez te x lat, to po prostu mamy przepływ. Przepływ energii, bo zaczynamy komunikować, zaczynamy w końcu mówić, co nam leży na tej wątrobie. Zobaczcie, że nawet takie te ludowe powiedzenia, tak, staro, jakieś tam staropolskie, bardzo się do tego odnoszą, co ci leży na wątrobie, nie? I to właśnie o tym mówi, że powiedz, wyżygaj się w końcu. Emocjonalnie, powiedz, co ci leży na tej wątrobie, to ulżysz swojej wątrobie. To takie <laughs> proste. I zobaczcie, się mówi, że o Jezu, ta, ta biologia totalna to taka jest y, jakaś tam pseudo, jakaś nauka, tralala, nie? Nie, nasze babki też o tym samym mówiły. Jest dużo takich właśnie starych powiedzeń, mądrych, niosących tą mądrość życiową. I to wszystko też naprawdę to jest ten sam język, to jest o tym samym rozmowa, tak? Powiedz o swoim sekretnym cierpieniu, powiedz o swoim e, największym lęku, powiedz, co cię najbardziej wkurwia, tak? I być może powiedz o tym po raz pierwszy A potem będzie już łatwiej. I w momencie, kiedy się otwieramy, co znaczy się otworzyć? To nie znaczy, wiecie, otworzyć drzwi od pokoju, nie? Tylko wreszcie powiedzieć tą swoją prawdę. Mm. I <laughs> to jeszcze też takie właśnie powiedzenie staropolskie, że nie, nie staropolskie, że takie powiedzenie po prostu, że rozebrać się przed kimś, obnażyć się, to nie znaczy rozebrać się do naga. Wiecie, rozebrać się do naga to potrafi każdy, nie? Ale pokazać, co ma w środku, rozebrać się z tych właśnie wszystkich warstw emocjonalnych, obnażyć się emocjonalnie, to jest dopiero sztuka. I nie przed, nie, nie przed każdym tak potrafimy. Natomiast to jest klucz do sukcesu. Obnażyć się po prostu emocjonalnie, wyżygać w bezpiecznej przestrzeni, po to, żeby ewentualnie wychodząc na zewnątrz do świata móc zakomunikować w spokoju i w spójności ze sobą to, co nam leży na wątrobie. Także takie czary mary, wiecie, nie? <laughs> Trochę tam jest też, można by powiedzieć, fizyki kwantowej, bo Joe Dispenza też o tym mówi, tylko że innym językiem, naukowym bardzo, także zachęcam osoby, które gdzieś tam są w swoim rozwoju osobistym, do obserwowania Joe Dispenzy lub posłuchania go, bo to jest człowiek, który przemawia do osób, które potrzebują analitycznego i logicznego wyjaśnienia i tym samą ścieżką, tą samą ścieżką dojdziecie do tego samego punktu. Znaczy w sensie inną ścieżką do tego samego punktu, do tych samych wniosków, ale w bardziej naukowy sposób. Także jeśli macie jakieś ciekawe przypadki w swoim życiu, w swoim otoczeniu, a może was pie-, wasz pies reaguje w jakiś dziwny sposób, a to taka mała zajawka, że miałam osobę, która, której pies zachorował, zachorował, miał dolegliwość, zrobiła się jakaś tam rana na tyłku, no o, o, opowiadając jakoś tak w skrócie, pies miał ranę i zadam tylko jedno pytanie tej osobie, kto ci obrabia dupę? I to było po prostu tyle. Po prostu pies zamanifestował, że właścicielce ktoś obrabia dupę i ona chodzi z tym konfliktem i nie potrafi go zakomunikować i wyplątać się z niego. Także nasze kochane zwierzęta też y, pokazują te nasze konflikty, tak? I dopóki my nie przerobimy ich na zewnątrz, ze światem, to te nasze biedne zwierzęta, samochody i dzieciaki często, gęsto przejmują te konflikty na siebie. Także zapraszam do konsultacji w świetle biologii totalnej. Kalendarz już jest tam na dole, także można się umawiać na wizyty. A tak poza tym subskrybujcie, lajkujcie, hejtujcie, bo żadna reakcja to najgorsza reakcja, tylko trupy nie reagują. <laughs> Cała reszta jest albo wkurwiona, albo zadowolona. Całuję! A, tu się zatrzyma.